do elektrosprzęgła. Jak przyjechałem to mówię, że to na pewno nic poważnego. Widocznie się pomyliłem, ok. Zawsze możesz poszukać innego warsztatu, gdzie nie będą pytać, dlaczego samotny nomada kręci się w pobliżu granicy. Dobra, odsuń się. Co? Co chcesz zrobić? Pominę moduł. Zepnę na krótko. Kompresor będzie chodził cały czas. Może się zatrzeć. Nie pytałem cię o zdanie. Długo. Do Night City dojedzie. Potem się będę martwić, co dalej. Mhm. I co? Dało się? To nie była naprawa, tylko fuszerka. Równie dobrze mogłeś to skleić gumą do rzucia. Ważne, że działa. Szukam gościa, który nazywa się Jackie Wells. Znasz go? Nie słyszysz za wiele. Antena na tym złomie nie wygląda na za dobrze. Co ty nie powiesz? Mike, nie wiedziałem, że masz klienta. Przyjechał parę godzin temu. Myślałem, myślałem że dał ci znać. Porozmawiamy sobie. Ty się nie przejmuj. Nie wiesz? Że jak przyjeżdżasz w odwiedziny, to trzeba się pokazać szeryfowi. wypić z nim kawę i powiedzieć po co się przyjechało? Nie martw się, nie zostanę na długo. Czy ja o to pytałem? Nie. Jestem Andrew Jones. Pewnie o mnie słyszałeś. Pokrywa 330% dziennego. W czasie ostatniej wojny byłem w oddziałach specjalnych. Stary szogunat, mówi ci to coś? A, niespecjalnie. Chyba się nie polubimy. To nomadski sprzęt? Mogłem się domyślić. Naprawię go i znikam. Nic tu po mnie. To prawda, nic tu po tobie. Górewsko, nie lubię przybłędów. Gdzie ty i twój klan macie obóz? Jesteś z tych ludzi, którzy wierzą we wszystko, co słyszą w wiadomościach? No, to największe złotego świata? Nie, jestem człowiekiem, który szanuje system. Korporacje zaprowadziły tutaj porządek i chcę, żeby tak zostało. Korporacja ci płaci, a ty jesteś tylko psem na ich smyczy. Wierzę o tym. Mhm. I jak zaraz nie odpowiesz na moje pytanie, to będę wściekłym psem. Gdzie twój klan? Nie ma żadnego klanu ani żadnego obozu. Jestem tutaj sam. Kogo próbujesz nabrać? Nomadzi zawsze trzymają się w grupie. Moja rodzina się rozpadła, dlatego jadę do Night City. Czyli jesteś wyrzutkiem nawet wśród swoich. Mam nadzieję, że szybko stąd znikniesz. Słyszałem, że ten stan nie z gościnności. Cieszę się, że to nie tylko plotki. Jesteśmy bardzo gościnni. Pod warunkiem, że ktoś umie się zachować. Potrzebuję skorzystać z radiostacji, a moja antena nawaliła. Widziałem, że macie tu maszt telekomunikacyjny. Powiem ci, czego potrzebujesz. Wypierdalać stąd szybko i bez gadania. Nie chcę widzieć, że się tu kręcisz, jasne? Mówiłem ci już, nie szukam kłopotów. To nie szukaj i wyjedź stąd jak najszybciej. Odbiór, odbiór. O, jesteś. Willy McCoy, dobrze cię słyszeć. Fiji, chciałbym móc powiedzieć to samo. Jak chcesz, to po prostu to powiedz. Odszedłeś z rodziny nomackiej i nie mogę ci już więcej pomagać. Nie wiedziałem, że jesteś taki strachliwy. Lojalny. No, zasady to zasady. Na nich stoi ten system. No, bardziej dostają roboty od ręki, bo to ich teren. Jakbyś wciąż należał do bakkerów, to nie byłoby problemu. Może trzeba było dołączyć razem z nimi do Snake Nation. Snake Nation może mnie pocałować w dupę. Potrzebuję Twojej pomocy. Ostatni raz. Znowu ostatni raz. Nie wiem, gdzie jest klient z moim towarem. Muszę go znaleźć. Byłeś na miejscu na czas? Wóz mi nawalił. Moduł elektrosprzęgła. Cud, że w ogóle dojechałem. Może klient zostawił wiadomość. Możesz to dla mnie sprawdzić. Hmm. Mogę. Ostatni raz. Jako się nazywał. Jackie Wells. Rzeczywiście, zostawił wiadomość. Czeka w przyczepie pośrodku Dry Creek. Przesyłam cię o lokację. Dzięki. Jestem twoim dłużnikiem. Jesteś. Nie daj się zabić. I nie mam więcej. I już myślałem, że tutaj zakwitnę. Powiedz, że to mnie szukasz. Ty jesteś Wells? Ta. Mów mi, Jackie. Jestem Wij. Podobno masz jakiś ładunek do przewiezienia. Tam, skąd pochodzę, wypada najpierw powiedzieć parę słów o sobie, a dopiero potem rozmawia się o interesach. Człowiek z zasadami, co? Warto je mieć mano. Mogą zabrać ci wszystko, ale tego nie zabiorą. To zacznijmy od ciebie. Jestem z Night City, a konkretnie z Heywood. Nigdy nie byłem w Night City, niewiele mi to mówi. Wyobraź sobie takie miejsce, gdzie każdy jest jak twój brat, albo przynajmniej daleki kuzyn. Rozumiem. Nie musicie się lubić, ale jesteście rodziną. Tak jest w Heywood. Tylko jeszcze każdy z nich nosi przy sobie broń. A ty? Można powiedzieć, że ja też pochodzę z Heywood. Hmm. Widzę, że się dogadamy. Towar. Co jest w środku? Im mniej wiesz, tym lepiej śpisz. Dlatego ja też nie wiem. No wiesz, co przewozimy? To przecież kradziony korporacyjny towar. Od razu skradziony. Ktoś go zgubił, ktoś inny go znalazł, komuś przekazał, teraz leży tu. Efekt motyla. Czy jakoś tak? I nikt z tej skrzynki nie będzie szukał, co? Problem nie polega na tym, czy będzie szukał, tylko czy znajdzie, zanim ona przekroczy granicę, nie? Trzeba wpakować to do auta. A już myślałem, że nie przyjedziesz. Coś mnie zatrzymało. A potem chwilę mi zajęło, zanim cię znalazłem. Nie chciałem sterczać na widoku. Tutaj serw wygląda na skurwiela. Ta. Mm, ciężkie. To co? Jedziemy? przewozowe do tego transportu? Oczywiście, że ma. Fixer nie przekazał ci szczegółów do zlecenia. Przekazał. Po prostu chciałem się upewnić. Słuchaj. W końcu jesteśmy zawodowcami, nie? Proszę papiery. ja będę mówić. Proszę skierować pojazd do strefy kontrolnej. Proszę pozostać w pojeździe. Kontrola rozpocznie się za. Daj sobie sprawę, że oni widzą, jak się denerwujesz. Uspokój się, bo się zorientują. Dobra, dobra. Wiem. Daj papiery przewozowe. Będą potrzebne. Słuchaj. Popatrzmy. Oznaczone sygnaturą LOA. Świetnie. Co to znaczy? Lost Arrival. Transport został oznaczony jako taki, który zgubi się, jak tylko przekroczy granicę. A, czyli oni wiedzą, że jesteśmy przemytnikami? Zaraz się dowiedzą. Chodziciel pojazdów w polu kontroli wzywany do złożenia wyjaśnień. Chingala mm, madre. Co teraz? Spokojnie. Na razie wszystko idzie według planu, zgodnie z procedurami. Wygląda na to, że wiesz, co robisz. Potrzebujemy jeszcze pieniędzy, żeby celnicy przymknęli oko na podrobione papiery. Masz kredship z łapówką? No, mam. Zapomniałem o nim. Jasne, zapomniałeś. Będę trzymał silnik na chodzie. Tak w razie czego? Tak zrób. Masz broń? Odłóż ją tutaj. Nowych Problemy? A teraz do pokoju numer dwa. Najlepsze sztuki, Proszę siadać. Dokumenty. To rutynowa kontrola? Może rutynowa, zobaczymy. Hmm. co przewozicie? Wszystko jest tam napisane. Wszystko? Jeżeli coś jest nie tak, to wystarczy powiedzieć: Na pewno jakoś to załatwimy. Jeszcze nic nie powiedziałem. Pytanie brzmi: czy powinienem uznać, że coś jest nie tak? Mam tu jeszcze mały załącznik do dokumentacji. Ach, tak. Przypomnij mi, z którą rodziną nomadów jeździsz? Z żadną, jeżdżę sam. Odważnie i niezbyt mądrze. Wiesz, zawsze kiedy widzę kogoś takiego jak ty, cieszę się, że nie siedzę po tamtej stronie stołu. I z wzajemnością. Idź już, kolega czeka na ciebie w samochodzie. Nie zapomnij swoich rzeczy. Uważaj na tę zabawkę. Miłego pobytu w Night City. Gnojkom wydaje się, że Night City to piepsony raj. I co tam było? Zaraz ci powiem. Znikajmy stąd. Aha, dobra. że po prostu mam złe przeczucia. Hmm. Często tak masz? Rzadko. Myślisz, że będą kłopoty? Jedź, Jackie, po prostu jedź. Ktoś jedzie w naszą stronę. Nie wygląda to dobrze. Natychmiast zatrzymaj pojazd! Biejemy stąd. Robi się. Wywozisz kontrabandę, te towary należą do korporacji. Powtarzam, zatrzymaj pojazd! Prostować parę rzeczy. I na ja Prawie nas dorwali. Taki kurwa przemyt. Kurwa! A miało pójść gładko, bez problemów. Uspokój się. To się czasami zdarza. Co takiego się zdarza, co? Straż graniczna podała korporacyjnym cynk, że mamy ich towar. Co to za układ, w którym jakiś strażnik może nas wyruchać kiedy tylko chce i to bez żadnych konsekwencji? Zaryzykował. Założył, że nie stoi za nami żadna rodzina nomacka i miał rację. Pies to wszystko jebał. I co teraz? Mogę zadać to samo pytanie. Dalej będziesz się rzucać? Czy chcesz to doprowadzić do końca? Będę z tobą szczery. Jestem goły. Nie mam ci z czego zapłacić. Najpierw muszę zgarnąć kasę za ten towar, który wieziemy. Wtedy dopiero będę coś miał. I uznałeś, że cierpliwie poczekam? Raczej, że po tej stronie granicy zniknę bez płacenia. Chciałem cię oszukać, ale. jesteś w porządku. Doceniam szczerość. Dzięki. To co teraz? Teraz zobaczymy, co jest w paczce. Otwórz ją. Nie wiem, czy twój klient będzie zadowolony, dostając otwartą paczkę. Zwykle robią problemy. Jebać klienta. Trzeba zacząć pracować na siebie, bez prowizji i bez pośredników. A jak będę szukał nowego kupca, to muszę wiedzieć, co sprzedaję. O kurwa, to skrzynia arasaki. Okradamy bardzo potężnych ludzi. To może zarobimy bardzo potężne pieniądze. No, mamy z. Prawdziwa iguana. To chyba legwan szlachetny. Legwan szlachetny? No. Widziałem o nich program w telewizji. Ten gatunek wyginął 30 lat temu. Pochodzi z antylii. Długą drogę przebyłeś, Sukiń Synu. Myślisz, że dasz rady na niej zarobić? Pewnie, że damy radę. My? Dzielimy się pół na pół, wspólniku. Dobry fikser bez problemu znajdzie kogoś, kto będzie chciał mieć takie rzadkie coś. W sumie nawet trochę szkoda. Zawsze chciałem mieć jakieś zwierzątko. Dałbym mu na imię Many. Tak sobie myślę, masz już jakieś plany na to, co będziesz robić w Night City? Dlaczego pytasz? Bo mam przeczucie, że nie bardzo masz co ze sobą zrobić. A to nie jest miasto, w którym poradzisz sobie bez kumpli. Nie martw się. Pomogę ci znaleźć jakąś metę. W końcu musisz gdzieś mieszkać. To najważniejsze, żeby mieć do kogo wracać. Rodzina, rozumiesz. Może w Night City znajdziesz nową. Dzięki. Doceniam to. Daj spokój, to drobiazg. Mamy naturalną chemię. Szkoda byłoby to zmarnować, wspólniku. Hej! Pieszczo! Wiesz, co, Rzeki? Ty też jesteś w porządku. Daj spokój, mano. Dobra, wspólniku. Bierzmy tę jaszczurkę i zwijajmy się stąd. Dzień dobry, Night City. Przy mikrofonie zdanej. Przed nami kolejny dzień w mieście znowu. Kocham Night City, jak kocha się matkę, która oddała cię do bidula. A teraz zaczepia cię na ulicy i pyta, czy masz może papierosa? Każdego dnia przyjeżdża tutaj stu nowych frajerów. Do końca roku przeżyje połowa. Jeżeli to będzie dobry rok. To frajerzy przyjeżdżają do Night City? Chcą zostać licznymi samurajami. Być jak Morgan Blackhand czy Wayland Boa Boa. Duże ryzyko i duże zdobycze, dziecino. Tak mówią w Afterlife. W pierwszym razie jesteś krótko, bo jak szybko żyjesz, to szybko się spalasz. Najczęściej jednak po prostu dostajesz kulę w łeb. Wiecie, gdzie jest najwięcej legend? Na cmentarzach. Nie liczy się skąd przychodzisz, liczy się w jaki sposób idziesz. Night City Miasto Snow. Dziewczyna powinna być w tym budynku, a razem z nią banda skurwysynów, która ją porwała. Dlatego uszy i oczy otwarte. A właśnie, mam coś dla ciebie. To drzazga treningowa militechu, gdybyś potrzebował przebieżki na sucho. Chcesz sobie postrzelać w wirtualu?